Siemano widzowie. Dzisiaj zaczynamy grę na Anarchii G G. Sorry za taką długą przerwę. Naprawdę przepraszam. Właśnie tworzę klan. Co potrzebuję? Wysłać wiadomość do członka klanu. Co? Kurde. Zobaczymy, czy taki istnieje. Czekajcie. Na razie nie mogę, nie wiem czemu stworzyć. Mam odebraną. A nie mam dostępu. Takie mam itemki, trójeczki z tego zestawu właśnie. Co ma Bender, cześć. Złote jabłka.
Kiedyś miałem to. Taki trzydzieści pięć procent na innym koncie, tylko się wywaliłem. I tam dwa, trzy staki zaczarowań. Wszystko prawie miałem. Się wywaliłem. Bo mnie kolega zdradził. I szukam właśnie sojuszników. Nie wiem, czemu nie mogę stworzyć. Przepraszam za taką długą przerwę, jeszcze raz mówię. No i teraz gram. Kto chce, może do mnie dołączyć. Tutaj macie mój nick. Tutaj. Mamy podłoga dwa jeden trzy siedem. Discord wam zaraz napiszę. Możecie się ze mną skontaktować. No i na dzisiaj to tyle. Nara.